Dzień dobry. Jak widzisz, mam się zupełnie dobrze. Chociaż według tego, co się w tej chwili mówi, należę do grupy podwyższonego ryzyka. Nie czuję się zagrożona. Ale ponieważ wiesz, że się zajmuję też harmonizowaniem przestrzeni, weszłam w taką czasoprzestrzeń, która się nazywa koronawirus. I gdy stanęłam na tej przestrzeni stopami, to co, to, co poczułam, to było uczucie absolutnej bezsilności, ponieważ stałam na czarnej płaszczyźnie, która pełna była zielonych robaczków informacyjnych, tak jakbym stała na przekazie komputerowym. Robić, wiesz, jak to wygląda, czarna przestrzeń, a na tym zielonym mnóstwo liter, znaków, symboli, robaczków tak zwanych. Więc wierzenie było, że jestem bezsilna i to jest nie do opanowania i wzbudza poczucie zagrożenia. I myślenie było katastroficzne i właśnie takie strachliwe, że pełne zagrożenia i czegoś takiego. I tak sobie myślę, że po to to jest. Bo ja to zharmonizowałam oczywiście i wiele osób jeszcze, które potrafią to robić tak jak ja, też nad tym pracują. Ale chcę Ci zaproponować pewną postawę wobec tego, tego zjawiska. Bo zwróć uwagę, że to zjawisko jest związane po pierwsze z siecią. To są wszystko informacje z sieci. Tak jakby cię sieć i mnie sieć informowała non-stop. Oczywiście po drugiej stronie bywają ludzie. Są ludzie. I ci ludzie mówią o pewnych sprawach takich samych. Po pierwsze, mówią o kontroli, mówią o zagrożeniu, potęgują zagrożenie, informując, ile już takich osób jest zagrożonych, kontrolując skąd, gdzie, kto, z kim i jak. Zauważ, że we Włoszech są całe dzielnice pozamykane. Więc kontrola i wzbudzanie strachu i wzbudzanie poczucia zagrożenia. A także izolacja. Bo te wszystkie pooddzielane dzielnice powodują, że ludzie nie mogą się z sobą kontaktować normalnie. Nie mogą też jeździć, nie ma, nie ma swobody wyjazdów, powrotów.
Swobody bycia, swobody przemieszczania się. I po to to jest. I tylko Ci zwracam uwagę na jeden fakt, że to nie jest pierwszy raz. Że my mamy do czynienia z takim stanem zagrożenia na wiosnę po raz szósty albo siódmy, jeżeli nie więcej z rzędu. Należał do tego też H I V i należały do tego wszystkie ptasie grypy i różne inne takie, zawsze o tej samej porze, zawsze odzwierzęce i zawsze były to wirusy, czyli nie bakterie żywe, tylko informacja. Karmiono nas z sieci, karmiono nas przez, poprzez sieć stałymi stanami zagrożenia. Wiesz, jak jesteś zagrożony, jak czujesz się zagrożony, to bardzo łatwo jest manipulować i tobą, i mną, i każdym z nas, dopóki czuje się zagrożony, dopóty można go całkowicie kontrolować, powiedzieć, to możesz, tego nie możesz, tu pójść, tam nie pójść, ale najlepiej siedź w domu i nie ruszaj się. A przede wszystkim nie przytulaj, nie dotykaj, nie całuj, nie obejmuj, przecież to wiosna, nie wolno. Zagrożenie. Widzisz, jakie to jest obszerne? Bardzo. I w dodatku wzbudza poczucie bezsilności, że to tak ma być i że tak należy. Czy ja jestem przeciwko temu, aby myć ręce? Nie, nie jestem. Czy ja używam środków zabezpieczających? Tak, używam. Używam y, bardzo dobrych kropli oregano, jedna kropla na szklankę wody, żeby to pić. Jest silnie bakteriobójcze, antygrzybowe i jakieś tam jeszcze. Używam też paru kropli z drzewa herbacianego, trzech do pięciu, po to, żeby płukać nos, płukać gardło i w ogóle płukać, bo tak samo ono działa. No i używam olejku pichtowego, który jest znakomity i używam go od bardzo wielu lat, ponieważ lubię jego zapach i bardzo lubię, jak on, jak on mi towarzyszy w nocy, bo wtedy jakiekolwiek zaziębienie się ulatnia razem z tym olejkiem. Więc używam. Używam także do mycia rąk, mydła. Używam do mycia rąk właśnie tego preparatu, czyli takiego zakropionego kroplą wody, kroplą olejku wody z oregano. I noszę rękawiczki. Chętnie noszę rękawiczki, Kiedyś była taka moda, że panie nosiły przez całe lato rękawiczki. Były białe, były z takich krótkich rękawów. Elegancja na tym polegała. Pierwsza elegancja w Polsce polegała na tym, żeby nosić białe rękawiczki i szerokie, rozkloszowane sukienki. I do tego białe rękawiczki. Nie proponuję Ci noszenia białych rękawiczek, bo dzisiaj by to wyglądało być może, ja nawet nie ma takich eleganckich rękawiczek, wyglądałoby to osobliwie. A zatem proponuję, zachowaj dystans. Zachowaj dystans, bo dzięki temu, że masz dystans, masz zdrowe myślenie, zdroworozsądkowe myślenie i spokój wewnętrzny. Nie potrzebujesz się poddawać atmosferze stanu wojennego lub wojny światów, czy jakiej tam innej. A o to chodzi. Bo tylko w takiej atmosferze system władzy może zrobić wszystko. Więc zachowaj też poczucie wolności. A przede wszystkim bardzo Cię proszę, wyjdź z sieci. Na tyle, na ile możesz. Wyjdź z sieci. Przestań być człowiekiem i apeluję tu do wszystkich również, dużo młodszych ode mnie, do siebie też. Przestań traktować sieć jako świat, który jest interesujący. Zobacz, że chodzą osoby, mają telefony przed nosem i są kontrolowane przez cały czas. Są kontrolowane. To nas kontroluje. Więc im mniej kontroli nad tobą, im mniej wiadomości, gdzie jesteś i po co tam jesteś, gdy zostawiasz telefon w domu albo przykrywasz kamerę, tym więcej masz swobody oddechu. A w ogóle znajdź sobie takie miejsce, w którym możesz swobodnie oddychać. Ja nie wiem, jak nazwać takie miejsce, ale rozmawiałam dzisiaj z młodym człowiekiem nie na temat ten, o którym my rozmawiamy w tej chwili, tylko na temat tego, gdzie on by pragnął być i gdzie by pragnął żyć, żeby się w tym fantastycznie, cudownie czuł. I on pokazał mi taki obraz, że jest to dom, który jest nad jeziorem, w którym dookoła są lasy i nie jest to w górach, jest tam dziewicze, świeże powietrze i cudowna woda i bardzo przyjemnie jest w tej wodzie się kąpać, nawet kiedy jest chłodna, a nade wszystko są cztery pory roku, o każdej porze roku jest inaczej. Ja Ci proponuję, ja mam inne miejsce.
Jak chciałam dzisiaj pooddychać na takiej zasadzie, żeby zrobić sobie kąpiel powietrzną, to otworzyłam okno. U mnie nie zawsze można otwierać okno, bo często jest to czysty czad, więc trzymam szczelnie zamknięte okno, ale akurat dzisiaj nie było czadu, w związku z tym lekko je uchyliłam i zrobiłam sobie kąpiel powietrzną. Ale mentalnie, psychicznie, duchowo nie było mnie w tym pomieszczeniu, tylko byłam w swojej własnej przestrzeni. W swojej własnej przestrzeni, gdzie były dziesiątki kilometrów oceanu, gdzie był fragment plaży ciepłej, gdzie były palmy, gdzie był biały piasek, gdzie było ciepło i gdzie pachniało cudnymi kwiatami. I oddychałam tam. Ja Ci proponuję taką metodę, której nie znałaś lub nie znałeś. Stwórz sobie taką enklawę. Ja nie wiem, jak ją nazwać. Ten młody człowiek nazwał ją święte miejsce, piękne miejsce, dziewicze miejsce. Użył trzech przymiotników i one chyba oddają istotę rzeczy takiego miejsca. Więc chcesz odzyskać energię, stwórz sobie takie miejsce. Może kiedyś tam byłaś lub byłeś, a może nigdy. Może tylko je sobie stworzysz. I to też działa, bo taki jest wspaniały ludzki umysł. Możesz tam być, możesz tam oddychać, możesz tam się kąpać, możesz tam pławić się w świeżym powietrzu, możesz tam wąchać kwiaty, możesz tam po prostu cudownie regenerować swoją żywotność. I to Ci chcę zaproponować, żeby mieć takie miejsce lub taką wizję, w której Ty jesteś człowiekiem żywotnym. Żywotnym to oznacza, że masz swobodę ruchu, masz wolność oddechu, masz swobodę poruszania się, masz wszystko to, co się wiąże z żywotnością, masz chęć, masz energię życiową. Rozumiesz? Masz to. Jak sobie stworzysz taką wizję, to możesz również stworzyć sobie z drugiej strony biały obrus i wyrzucić na ten biały obrus wszystkie informacje, które nie są tobą, a z którą się zidentyfikowałeś. Wszystkie krytyczne informacje o tobie, wszystkie informacje o tym, że jesteś słaby, wszystkie informacje o tym, że jesteś nikim, wszystkie informacje, że jesteś bezsilny, wszystkie informacje, że nie możesz, wszystkie informacje, że jesteś winien, wszystkie informacje, że to wstyd, wszystkie informacje, że bądź skromny, wszystkie informacje tego typu, wszystkie poczucia zagrożenia, że coś złego się stanie albo co tam takiego.
A także kontrolerów, którzy cię kontrolowali od dziecka. Samokontrolę, którą masz po nich. Przyciąganie kontrolerów, którą masz po nich. Kontrolowanie innych, które masz po nich. I kontrolowanie wszystkiego, wszystkich negatywów, które się w świecie dzieją. Puść to na ten biały obrus i zobacz, jak ci się powiększy twoja własna żywotność i twoje własne samopoczucie. Bo wiesz, co jest tutaj najważniejsze. W tym wszystkim najważniejszy jesteś ty, jesteś ty i twoja świadomość. A twoja świadomość ma podstawowe zadanie. Ono brzmi: ja decyduję. Ja decyduję. Ja decyduję. Ja decyduję. Prawda? No i ja decyduję, bo jak nie ty, to kto? Jak nie ja, to kto? To ja decyduję, to moja świadomość decyduje. I nie zamierzam się identyfikować ani z kontrolą, ani z bezsilnością, ani z cyferkami, ani z siecią, ani z systemem, ani z czymkolwiek innym, co by sobie tego życzyło i używało do tego mojej energii życiowej. Bo to ja decyduję, do czego używam energii życiowej. Bo to ty decydujesz, do czego używasz energii życiowej. Ma sens? Tak właśnie uważam. To wobec tego powodzenia, pomyślności, żywotności, wolności, spokoju i dystansu. Tobie i sobie. Dziękuję.